Siemano kolano widzowie, jesteśmy na trybie 99 nocy w lesie i testujemy dzisiaj nowy update, który wyszedł niedawno. W tym update'cie doszedł wielki, straszny baran, więc naprawdę musimy uważać. Możemy go oślepić latarką, więc potrzebna będzie nam latarka, dlatego najpierw musimy szybko ulepszyć naszą bazę. Dawaj, ścinamy drewienka na szybko.
To szarże? To strasznie brzmi.
Tak, no, baran może w nas szarżować i wtedy musimy być mega ostrożni, bo zadaje nam dużo, dużo, dużo życia. I słyszałem też, że jest nowy lawowy biom, to też dzisiaj przetestujemy właśnie widzowie. Ale najpierw musimy ściąć trochę drzewek, ścinaj drzewka. Ogólnie też widziałem, że to duże drzewo da się ściąć. Powiększyliśmy nasz obszar i musimy dalej ścinać drzewa. Widzę, że tutaj jest węgiel, to go sobie zbiorę do sakwy, odłożę go i podpalę jeszcze większe ognisko. Teraz jesteśmy już naprawdę przygotowani praktycznie na pierwszą noc. Bo słyszałem, że pierwszej nocy też ogólnie jeleń nie przychodzi, więc jesteśmy bezpieczni i możemy ścinać drewno. No mega No, jeleń jest mega straszny i mega dużo bije.
Bardzo się boję tego jelenia.
Mam nadzieję, że znajdziemy dzisiaj barana i może zrobimy z nim jakieś śmieszne rzeczy, bo widziałem, że można jeździć na tym baranie. To jest w ogóle mega ciekawe, że można normalnie wsiąść na niego i się przejechać.
Wow, coś tak świeci tutaj.
To są świetliki i świetlikami możesz, bo ogólnie ty nie jesteś za dobry w tę grę, to ci wytłumaczę. Świetlikami możesz... Ojej!
Mówię, że nie będzie barana.
Co to jest? To jest baran! Ej, to jest baran!
Tu.
Uciekamy! Dlaczego to jest baran? Bo nie, to jest myślałem, że jelenia nie mogę być w pierwszej nocy, a baran jest! O kurde. I co robi baran? O nie! On się boi światła! Baran się boi światła, czyli świetlików też się boi. Ale nie wiedziałem, że może baran się pojawić, ojejku. I ogólnie tak, odkładaj wszystkie sadzonki w jedno miejsce i na sadzonce naciskasz E. I wtedy tak ci wyrośnie w jednym miejscu i zetniemy milion drzew naraz. Baran się może pojawić, tego się w ogóle nie spodziewałem, że może nas baran zaatakować i dlatego musimy szybko ścinać drzewa i powiększać nasze ognisko, bo już w drugi dzień przydałoby się uratować pierwsze dziecko. Odłóż to drewienko do ogniska pięknie.
Jak dobrze, że już mamy dzień. Wiesz, gdzie jest pierwsze dziecko?
Pierwsze dziecko już sprawdzam, uwaga, odkrywam. Pierwsze dziecko jest 440 metrów w tamtą stronę. Musimy tam się udać. Choć uratujmy je dzisiejszego dnia, żeby już było bezpieczne i żeby nam się dni naliczały. O, tutaj jest pierwsze dziecko.
Jest jaskinia z wilkami. Musimy je bić, tak?
Musimy zabić wilki, tak.
A!
Idę ci pomóc.
One są takie mocne.
Jak będziesz podskakiwał, to da się je ominąć. Oj, chyba nie przygotowaliśmy jedzonka.
Ja pójdę szybko gotować, zostawić nam jedzenie, a ty pozabijaj wilki. Przynajmniej się postaraj.
Nie wiem, czy dam radę. Uciekam właśnie przed wilkiem i próbuję wsadzić jedzenie do sakwy, ale mi nie wychodzi.
Zaraz
Okej, wsadziłem i też uciekam, bo muszę coś ugotować i przekąsić, bo jest mega lipa.
zdrowie się odradza tylko jak jesteś na maksa najedzony, czy nie?
Właśnie nie mam pojęcia.
Brać latarkę, siekierę czy worek?
Myślę, że siekiera może być pomocna. Tej nocy możemy pościnać trochę drzew, żeby powiększyć jeszcze nasze terytorium.
Przetestuję moją nową siekierę. Wow, ale szybko ściąłem to drzewo. Wrzucać całe drewno do ogniska czy do craftingu?
Myślę, że do craftingu możemy, bo w craftingu są mega pomocne rzeczy w ogóle, z tego co widziałem. I możemy sobie wykraftować.
Dobrze, do craftingu wrzuciłem.
Najpierw bym wykraftował mapę, bo widziałem, że da się zrobić mapę, tak.
Mapę?
I na mapie wtedy będziemy mogli widzieć, gdzie są rzeczy różne.
Najpierw musimy ulepszyć 5 drewna i jedna śrubka. To musimy zaraz znaleźć takie rzeczy. Ale najpierw jeszcze
Już będziesz miał 5 drewna, bo wrzuciłem.
O, dobra. To potrzebujemy jedną śrubkę.
Śrubkę wiem skąd zdobyć. Wiem skąd zdobyć śrubkę.
Skąd zdobyć śrubkę? Pokaż mi.
Widziałem wiatrak na kamieniu. O, tu jest w krzaku śrubka. A!
O!
Wilk mnie zaatakował.
Nie, nie, uciekaj, uciekaj! Zbierz śrubkę, zbierz śrubkę i tutaj wracaj.
Schowałem wilka do wora, chyba.
Wilka do worka? Nie, nie da się schować wilka do worka. Coś kłamiesz.
No to zobacz tutaj.
Już idę.
A dobra, nie schowałem. Ale kliknąłem na niego F i zniknął. O, też.
Chodź, odłóż śrubkę. O, odłożyłeś, dobra. Ulepszam nam crafting.
Wilk mi zjadł babcię ostatnio.
Wilk ci zjadł babcię, jak czerwony kapturek.
Tak, tak, dokładnie.
O.
To był ten wilk i to była ta babcia nawet ci powiem.
Nie, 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 nie.
Ja jestem czerwonym kapturkiem.
<laughs> Jesteś czerwonym kapturkiem.
Tak, chodź, idziemy bić te przebrzydłe wilki, które zjadły moją babcię.
Tak, chodź i pokonajmy teraz wilki. Potem zrobimy kompas, ale do kompasu potrzebujemy 3 śrubek. O, znalazłem jedną.
Wow, ale ta siekiera dużo bije.
O, pięknie.
Wow!
Mam klucz. Mam klucz, możemy teraz otworzyć komnatę. O, zabijmy tego jeszcze wilka. O, ty przebrzydły wilku niegrzeczny. Acia! O, i dostaliśmy też skórę z wilka.
Ale dostał.
Dostał potężnie. Chodź, idziemy uratować dziecko do podziemia. Otwieram drzwi i mam dziecko.
Chłopczyku.
Mam dziecko. Wkładam je do sakiewki.
Włożyłeś do worka?
Włożyłem dziecko do worka. I tutaj jest też skrzynka.
No nie.
I dostałem dobrą sakwę.
Ja dostałem rewolwer i amunicję do rewolweru.
Uuu, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Amunicja do rewolwera jest fajna, bo my spotkaliśmy barana, tylko ten baran nam nic nie zrobił i właśnie było napisane, że on robi jakąś szarżę, ale to dziwne, bo on nas w ogóle nie szarżował. Wiesz, o co chodzi?
Może na razie jest przyjazny.
No, to by było fajne, jakbyśmy trafili na przyjaznego barana. Oj, atakuje mnie. Wracam do ogniska i następnego dnia zwiedzimy może jakiś domek. Co ty na to?
Bardzo chętnie.
Mamy już wystarczająco dużo śrubek, żeby stworzyć kompas. I teraz, jak naciśniesz...
A! Wilk mnie atakuje.
Nie, nie, uważaj. Uważaj na wilka.
Mam mało HP, pomóż.
A nie, kompas to nie jest... Kompas jest to słaba rzecz. O nie, myślałem, że mapę kraftuję, a nie kompas. No nie.
Jak mogłeś popełnić taki błąd?
Dobra, ale teraz mamy mapę i idę ją postawić. Mamy mapę. I jak naciśniesz M, to widzisz wszyściutko. Wszyściutko na mapie.
Wow.
Kolejne dziecko można odkryć, które jest zaginięte, ale ja bym najpierw zeksplorował jakiś domek i z tego domku coś mistycznego lata nad nami, ale co to jest?
Zaraz się dowiemy. Ała! Drzewo na mnie spadło.
O, uważaj, to moje drzewo. Sorki. Zetnijmy te drzewka, wrzućmy je do ogniska, a potem do sakwy. W sensie, <laughs> najpierw do sakwy, a potem do ogniska. Idziemy zeksplorować ten tutaj domek przed nami. Zapraszam.
A nie chcę mieć po drugie dziecko?
Najpierw domek, bo wiesz, przy drugim dziecku są takie Trudniejsze wilki. A z tymi mieliśmy lekki problem, więc tutaj by się przydało mieć lepsze itemki.
A. Dzida by się przydała.
Dzida by się przydała właśnie, bo kultyści nas odwiedzają tej nocy i musimy się przed nimi obronić.
O nie.
No, to jest straszne.
Coś złego podchodzi do twojego ognia.
Tak, ale to w nocy przyjdą do nas kultyści.
Będzie...
Tutaj w domku tym jest skrzynka, otwieram i dostałem też rewolwer, tak jak ty. Podnoszę.
Ja dostałem pieniążki.
Co?
Jest dużo śrubek i drewna.
To...
Wziąłem z tego domu.
Znalazłeś śrubki i drewna? O, to dobrze, przydadzą się bardzo.
Dostałem dzidę. No, to jesteśmy gotowi.
Ej, co to jest? Chodź tutaj, statek UFO.
UFO? Nie. UFO nie istnieje. Co ty gadasz?
Są UFO. UFO normalnie.
A! Kosmici? A! Strzelają do mnie!
Kosmici. O nie, jacy smoczni ci kosmici.
Oni nie są przyjaźnymi kosmitami.
Uciekam! Uciekam! Jakieś złe ufolutki. Nie wiedziałem, że jest takie coś w ogóle. To jakiś nowy, w nowym update'cie to wszystko dodali? Ja nie wiedziałem.
Trzeba się od nich trzymać z daleka.
No, musimy uważać na tych kosmitów. Może jak będziemy mieli jakieś lepsze rzeczy, to ich pokonamy, ale na razie przygotujmy się na noc. Kładę wszystkie itemki do przerabiarki. Słyszałem, że krzesła opłaca się wkładać do przerabiarki, bo one dają dużo, dużo dobrego, a drewno do ogniska.
Krzesło?
Dobra, i teraz jeszcze kupię nam wskaźnik dnia. Teraz będziemy wiedzieli, kiedy będzie dzień.
Masz na myśli zegar oczywiście.
Tak, zegar, zegar. Za 13 sekund będzie noc. To masz dzidę?
Mam.
To dobrze. To teraz możemy w sumie chyba czekać na kultystów na noc.
Może nie ścinaj tych drzew, użyłem ich jako elementu obrony.
A, że będziemy między nimi chodzić. Bardzo mądre, bardzo mądre.
Tajemnicza grupa zbliża się do naszego ogniska. Tak strasznie wyglądają.
Ale jakoś mam nadzieję, że damy radę.
Gdzie oni idą? Nie widać ich na mapie.
Zaraz, zaraz się pojawią. Są już? Ja strzelam do nich z rewolwera. O, ale wydropił amulet.
Padł. Chyba został jeden kultysta jeszcze.
Jeden kultysta? Ale gdzie on jest? Zetnijmy te drzewa. Może powiększmy trochę jeszcze naszą bazę. Kupiłem nam ściany, to postawię, żeby nasza baza była trochę bezpieczniejsza. Przyszedł ten...
Ja wezmę lepszy worek.
Ja wziąłem włócznię. O, teraz mamy bardzo dobre itemki. Teraz musimy iść eksplorować, dlatego że nie wiem jeszcze, co robi ten jeleń. Nie jeleń, baran. Ale jest też lawowy biom, którego nie widziałem, więc ja bym poszedł i poszukał lawowego biomu. Co ty na to?
Jasne. Opłaca nam się zwalczyć z kosmitami?
Nie wiem, czy damy radę zabić tych kosmitów. Myślisz, że nam się uda?
Myślę, że musimy spróbować.
Dobra, to możemy spróbować walki z kosmitami. Masz jeszcze amunicję w rewolwerze?
Mam dużo, mam 18 nabojów.
18 nabojów, co ty mówisz w ogóle? Dobra, to bez problemu.
Tak.
A kupiłem w ogóle jakieś drewniane stoliki przez przypadek, myślałem, że mogę je przerobić i nie wiem, co teraz z nimi zrobić, ale dobra, mogę je postawić. I chodź, idziemy się rozprawić z kosmitami w takim razie. Idziemy ich pokonać.
Aj, akurat poszedłem na polowanie. Poczekasz na mnie chwilę?
Poczekam chwileczkę, to chodź, idziemy pokonać kosmitów. Strzeliłem ich, o tak, pokonany jeden i drugi też. Teraz tak, co my tu mamy? Statek UFO, co jest w środku? Pusto? Jak to?
Nie, niemożliwe.
UFO, UFO część, okej, to nam daje śrubki, ale to tyle? Nie, myślałem, że coś więcej. Dobra, wracamy szybko do bazy, bo noc jest.
Jak strasznie.
Jak przyjdzie baran, to będzie naprawdę strasznie.
O cholipka.
Ojej.
O tym mówiłem.
To nie jest dobrze. To nie jest dobrze.
Zaczyna robić szarżę. Pojawił się na mnie! Dlaczego na mnie się pojawił? O nie, o nie, o nie.
No nie, biegnę do ciebie ci pomóc.
Słyszę, jak robi szarżę. Zrobił szarżę w naszą bazę, ale nie może przejść. Okej, bo słyszałem, że on może wchodzić w ogóle do bazy, ale chyba tego nie zrobił na razie.
O.
O, całe szczęście. Możemy być w tarapatach niezłych, jeżeli faktycznie może wchodzić do bazy. Bo to jest po prostu taki straszniejszy boss od jelenia.
Dorzucę do ognia jedną kłodę.
Tak, pewnie dorzucaj. I zaraz będziemy mogli ulepszyć crafting na wyższy poziom. Może jak będzie dzień, to uratujemy kolejne dziecko.
Bardzo dobrze.
To kolejne dziecko jest w tamtą stronę, to możemy już biec, chodź.
Gdzie jest kolejne dziecko? Biegnę za tobą.
A, sekundka, tylko postawię łóżko. Kolejne dziecko jest w tamtą stronę, mi pokazywało. Ej, znalazłem biom lawowy. Chodź, idziemy zobaczyć go.
Nie mieliśmy się skupić na dziecku na razie.
A, faktycznie, dobra, najpierw idziemy uratować dziecko, a potem zeksplorujemy nowy lawowy biom. Chyba nie mamy jeszcze dostępu do tego dziecka, bo tutaj jest koniec mapy, więc musimy poszerzyć jakby nasze ognisko, ale tutaj jest mega dużo węgla.
Znowu nasze ognisko musimy poszerzyć? Przed chwilą to robiliśmy.
Ale dziecko nie może być odkryte. Ale możemy też pokonać tych kultystów tutaj i wziąć tą skrzyneczkę, która się tutaj znajduje. To chodź, zestrzelmy ich. Strzelaj w nich. Masz jeszcze amunicję w rewolwerze?
Mam bardzo dużo.
Pięknie. Dobra.
Tylko wilk mnie atakuje! No nie, to jest jakaś porażka.
Oj, uważaj. Masz mega mało życia. Strzelaj w niego z rewolwera. Ja go odciągam.
No nie, on się tak szybko rusza.
Uważaj. Trafiłem go. O nie!
Nie, umarłeś.
Pokonał mnie. Okej, słuchajcie widzowie. Lordki znalazł bandaż i mi odrodził, więc jesteśmy znowu w grze. Pada deszcz niestety. Czy w tym dniu możemy uratować dziecko? No myślę, że musimy się trochę przygotować. Co sądzisz?
Myślę, że się przygotujemy dobrze i damy radę go uratować. Na pewno damy radę. O ja cię!
Tak, tak.
Piorun we mnie strzelił.
Pioruny <laughs> walą, bo pada deszcz. Nie jest za ciekawie ogólnie.
Skraftuj daszek na drewno, żebyśmy mogli je trzymać dobrze.
Okej, skraftuję, bo widziałem, że to też jest jakby dobra forma ścianki ochronnej. O, postawiłem. I przez to kultyści nie mogą biegać. Dlatego zrobię jeszcze trochę więcej może tych, jak to się nazywa, shop, coś takiego. Więc będziemy bezpieczniejsi, jak nas kultyści zaatakują. Jak mamy dużo drewna, to w sumie zrobię nam jeszcze parę ścian. No, w sumie to jedną i postawię tutaj. O nie, widzowie, słuchajcie, atakują nas kultyści tej nocy. No dobra, mam nadzieję, że damy jakoś radę. Zjedz szybko coś. Przed tym, aż nas zaatakują.
Dobra. Szybko jem.
Jedz, jedz, ja mam tylko włócznie.
Ja PD, ale się boję.
O, uważaj! Jest z kuszą. Jest z kuszą kultysta.
Strzelam do niego.
Strzelaj, ja omijam jego strzały. Oj, dostałem raz.
Oj, mają dużo HP.
Brawo. O, jeszcze jeleń przyszedł, co to jest? Ale mam nadzieję, że uda nam się ich ominąć. O, zabiłem go. Dobra, pięknie, ale dobrze go strzeliłeś. Nie mieli szans, nie mieli szans.
Aha.
Za 30 sekund jest dzień, to może jak będzie tak 15 sekund, to pójdziemy uratować kolejne dziecko, bo się mega przyda nam.
Super. Możemy je ugotować i zjeść.
<laughs> Dziecko nie, nie, dziecko <laughs> musimy uratować, żeby rozbiło swój namiot obok nas.
A to w inną grę. Pomyliło mi się, przepraszam.
Ha, no mam nadzieję. Dziecko jest 670 metrów tam.
Pakuję trochę jedzenia może na drogę.
I możemy wyruszać. Jeszcze po drodze widzę, że tutaj jest jakaś szopa. To ją otworzę. O, i amunicja do rewolwera. No, klasa, klasa.
Klasa.
Mega się przyda amunicja.
Gdzie jest nasze dziecko? Bo tu są wilki niebezpieczne.
Nasze dziecko jest... Oj, wydaje mi się, że w tamtą stronę bardziej.
Tam widzę lepsze wilki.
Widzisz lepsze wilki? A, tak, jest dziecko. Jest tutaj dziecko.
Tam się...
Zjedz coś sobie, a ja już postrzelam rewolwerem w te lepsze wilki. O, nie trafiłem. O, dobra, teraz trafiłem. Dwóch na ciebie ruszyło.
Widzę, niestety. Ale dostaję moim rewolwerem.
Jednego wziąłem ze sobą. O, i teraz jeszcze go walnij.
I bang.
O, tak, pięknie.
Aha, nie ten guzik i bang.
O, zbierz klucz. Ja widzę tutaj bandaż, to też go podniosę. I możemy uratować kolejne dziecko.
Gdzie jest wejście do niego?
Tutaj jest szparka i możesz go uratować.
A.
Otwieramy i wchodzimy po kolejnego dzieciaka.
Tylko pozwól, że sobie coś zjem.
Dobra, dobra. To ja już go wezmę i tutaj jest ogólnie skrzynka i noc się zaraz zbliża, więc chodź, weź sobie tą skrzynkę i idziemy odłożyć kolejne dziecko. Medkit. Okej, apteczka. Fajnie. To może ci ją dam, bo ja mam bandaż.
Dobrze, masz mi ją dać.
Czy ja jej nie zebrałem?
Możesz ją wyrzucić przy pomocy backspace.
O, wyrzuciłem. To weź sobie bandaż i możemy wracać do bazy teraz na szybko. Ej, coś biegnie do nas! Biegnie do nas jeleń. Jak go oświetlisz?
O, cholipka.
Jak go oświetlisz, to nas nie złapie. O, lepsze wilki! Nie, ale uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Kosmici.
O nie! Omijam ich strzały, omijam ich strzały.
Ja PD. Chyba nie mogło być gorzej. Chyba nie mogło być gorzej.
Nie mogło być gorzej, no to prawda.
Szybko.
Szybko, szybko, do bazy.
Szybko. Już widzę ogień.
O, dotarłem.
Tak, doszedłem.
Teraz, tego dnia, choć idziemy zeksplorować biom lawowy, bo jeszcze mnie tam nie było.
No nie.
Nie wiem, co nas czeka tam.
A jestem bardzo ciekawy tego biomu.
Podobno są tutaj jakieś nowe, legendarne itemki. Dlatego chodź, idziemy je zeksplorować, tylko uważaj na lawę, bo lawa tutaj też występuje. Oj, lawa, tak.
Na lawę? A lawa nie jest jakoś bardzo gorąca?
Jest bardzo, bardzo gorąca, dlatego lepiej w nią nie wejść. Oj, musisz mi pomóc, bo mnie tutaj kultysta atakuje. A jak mnie kultysta zaatakuje...
Widzę.
Oj, ale mnie pohaczył. Ale mam naprawdę mało życia, to musimy uważać. Możemy eksplorować, ale się nie bijmy, okej? Bo ja mam mega lowka. O nie, widzisz tam kultystę na wieżę? Uważaj na niego, bo on nam może zrobić krzywdę. O, jakiś skorpion, widzę tutaj po lewo skorpiona. Ale dobra, najpierw szukamy... O nie, tutaj jest dużo kultystów. Poszukajmy jakiegoś miejsca, gdzie są skrzynie. Widzę, że tutaj jest jakiś krater i tam jest jakaś nowa skrzynia. Widzisz to? W środku.
Wow, ale w niej jest tyle skorpionów. Jak się chyba boję tam wchodzić.
No, na razie tam nie możemy wejść, ale tutaj jest kolejna skrzynka. I ta skrzynka jest na lawie i trzeba zrobić parkour. Myślisz, że dasz radę zrobić parkour?
Parkour? Jestem dobry w parkurze.
Dasz radę zrobić parkour?
Wow, wow.
Uważaj, kultysta za tobą, kultysta za tobą!
A!
On się pali, on się pali! Czy uda ci się go pokonać? Bo ja otwieram skrzynkę ogólnie, tą nową.
Myślę, że tak. Padł. Tak powiem. Padł.
Ja mam totem poświęcenia. Nie wiem, co to robi. Sacrifice totem. Nie mam pojęcia. Możecie napisać widzowie w komentarzu, bo ja się jeszcze nie znam za dobrze.
Wow. Też dostałem ten totem.
Totem poświęcenia. O nie! Pomocy!
Cholipka. Na szczęście pada deszcz.
O, ugasiło mnie, dobra. Jak ty tam wskoczyłeś tak dobrze?
Wow, dostałem kuszę, ale fajnie. Ma nieskończoną amunicję.
Ale super, a mnie goni baran, o kurde! Szarżuje we mnie! Co ja mam robić? Co ja mam robić? Szarżuję!
Pomocy!
Ja ci powiem, ja już spierniczam naszego ogniska, bo jest tak późno.
O, ja też. Jest noc. O nie, szarżuje we mnie! Dostałem! Faktycznie bije mega dużo. Co zrobić? O nie, zabił mnie. Pokonał mnie.
A, ty tak blisko byłeś. Ha, ha, ha.
No, byłem strasznie blisko. Prawie mi się udało, ale...
No nie.
No, ten go...
Ale z ciebie beczunia, Mefiu.
<laughs> No, trochę tak, ale ten... Jak on się nazywa? Baran jest potężny. Oj, zjadłem mięsko zatrute przez przypadek.
Przyjechał do nas handlarz skóry. No nie, tutaj potrzeba skóry wilka alfa.
O, ja miałem skórę z wilka alfa, miałem i mogę wybrać karabin.
Nie wiem, czy to mamy. Karabin jest za dobry. Te wilki nie mają żadnych szans teraz z tobą.
Karabin... Nie mają, <laughs> zero szans mają. Nie wiem, co robi ten totem poświęcenia, ale może się przekonamy.
Też nie mam pojęcia.
Właśnie bardzo ciekawe, co on może robić?
Może ksiądz poświęca, hehe.
Ja idę po kolejną skrzynkę w domku. Okej, co z niej dostanę? Może jakiś fajny itemek. Ja bym poszedł kolejnego dnia pozwiedzać jeszcze więcej ten biom lawowy, bo on jest naprawdę ciekawy. Co sądzisz?
Tak, ale musimy wziąć bardzo dużo jedzenia i być bardzo dobrze przygotowani na ciężką, ciężką walkę.
To prawda, widziałem tam bardzo, bardzo dużo kultystów. Nie wiem, czy nam się uda w ogóle. Mam nadzieję, że tak. Trzymajcie za nas kciuki.
Wracaj! Zaraz nas zaatakują.
Będziemy tej nocy zaatakowani? O nie, o nie, dobra, wracam.
Trzeba chronić nasze zabawki, dzieci.
Tak, trzeba ochronić nasze dzieci. Mam nadzieję, że nam się to uda zrobić, okej. Muszę postawić jak najwięcej ścian.
Latarka świeci na zboczeńca.
Ej, nie. Jeleń już się pojawił.
No nie, przebrzydły jeleń. I kolejni kultyści.
O nie, ile ich jest?
A, atakują mnie.
Ej, mnie też atakują.
Strzelam do nich.
Ja mam dziki ogień. Rzucam nich dzikim ogniem. Koktajl Mołotow. O, pali się, pali się.
Tamten kultysta ma kuszę.
Ma, ale oni się palą wszyscy. Weszli w mój koktajl. Koktajl Mołotowa. I się palą pięknie, okej. Uważaj, kolejny kultysta. Oj.
Uff, znowu byś zginął.
Jest jeszcze kultysta z kuszą.
Ha, ha, ha.
Uważaj.
Widzę. Strzelam do niego moim rewolwerem.
Pokonałem go.
Pięknie, pięknie.
O, całe szczęście.
Co te ściany tak blisko poustawiałeś?
Właśnie jakoś tak dziwnie zrobiłem tą naszą bazę, sorki. I widziałem, że są jeszcze takie sidła, ale ich nie widzę w craftingu. Więc dobra, zabuduję nam całą bazę po prostu, bo nie wiem, jak to się jeszcze robi. Okej, może być. Mam nadzieję, że kultyści tędy nie przejdą. No, może jeszcze tutaj jest taka mała dziurka.
Wspaniałe zabudowania.
Dobra, będzie lepiej, będzie lepiej. O kurde, piorun we mnie uderzył. Choć może teraz przeszukamy ten biom lawowy. Co sądzisz o tym pomyśle?
No, w deszczu dobry pomysł.
Tak, lawa nas nie będzie tak atakowała, to chodź. Biegniemy na ten biom lawowy. Zobaczmy, co jeszcze na nas przygotowali w tym nowym update'cie z biomu lawowego. Bo ten, jak on się nazywa? Baran jest straszny, ale on nie pojawia się cały czas. Pojawia się na zmianę z jeleniem. No i ten baran wydaje mi się, że jest trochę gorszy, dlatego że robi taką potężną szarżę.
A, skorpion mnie ugryzł.
Ugryzł cię? Oj, uważaj.
Uważaj na skorpiony.
Uważam na skorpiony cały czas. Ja się sobie nie dam w kaszę dmuchać. Okej.
Mam mało HP na szczęście.
O nie, piorun w ciebie uderzył.
Ła, dostałem piorunem. Prawie nie żyję. Jeszcze kultysta za mną idzie. Co za porażka.
Straszne, straszne, ale masz kuszę. Kusza ma nieskończoność amunicji, tak?
Tak, zabił mnie wilk. Wyszedł z krzaka. No nie.
Ale gdzie jesteś? A tutaj, dobra. Idę ci pomóc.
Pomożesz mi?
Tak, uratuję cię. Tylko najpierw muszę pokonać tego wilka.
Masz bardzo mało HP, uważaj.
Udało mi się. A nie, nie mam medkita. Czekaj. O kurde!
Aj!
Jeleń! Goni mnie! Dopadł mnie! Dopadł mnie jeleń!
No nie. No nie.
Przegraliśmy!